Witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj rzecz, no, co wkurza. Bieg okropnie źle wchodzi, ale co gorsze, może teraz będzie słychać, wsteczne teraz. Trzeba specjalnie zgasić, wsteczny rzucić. Coś z, e, z linką od sprzęgła, ale już dociągałem ją parę razy. Eee, no i właśnie nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy może razem. Eee, przygody z Fiatem. Eee, jo, zobaczymy, co mu, co mu jest, co trzeba zrobić. Ach, źle wchodzą biegi. Jakby nie wysprzęglał coś takiego, tylko pokazują wam zaraz problem, który tam jest. Ja, do góry z nim. Każdy z was powie, no ja, przecież tu linka, możesz tu dociągnąć. No problem jest w tym, że parę razy to już dociągałem, nawet to tu, tą, e, tą śrubę w tym sensie, no, e, ta, ona jest krótsza już, żebym mógł jeszcze bardziej nakręcić, ale to już jest na maksa. Więc co tu ma wiele co może się ruszyć. Tutaj już specjalnie trochę plastiku, no, obcięłem tam, żeby kompletnie tutaj by mógł być widać, o, no, żeby kompletnie ta łapa się ruszyła aż tu dotąd. Ja, tylko to też już nie, znaczy się było jakiś czas dobrze, a teraz już, już nie. I teraz, teraz nie wiem, nową linkę, musiał coś pomyśleć. No, jak widać, jest to, jest to już krótsze, żebym mógł to bardziej nak- nakręcać, znaczy napiąć tą linkę w tym sensie. A, nawet to nie wystarczyło. A nie wiem, teraz pomysł taki, że chyba to tu z drugiej strony to dam. O, co to? Ops. No ja, z jedną ręką trochę ciężko, ale że z drugiej strony i wtedy to może napiąć, może wtedy to pójdzie. Nie, próbować.
Na razie prowizorka, żeby zobaczyć, czy w ogóle ten pomysł działa. Um, ja. To jest w sumie <laughs> tylko taka prowadnica teraz. No, żeby, żeby ta linka tam weszła. No i zobaczymy. Teraz w sumie żaden bieg nie mogę wsadzić. Nie. A, ani nie wejdzie. Hmm. Trzeba dalej myśleć. Dobra, teraz druga próba. Skoro ten, ta jedna, znaczy ta druga prowizorka nie działała, co miałem w głowie, to znowu tak jak to było. Tylko że tu ma dwa nakrętki jeszcze dałem, większe, żeby mógł dalej, no, znaczy mocniej naciągnąć. Wiadomo, nie? Mm, no, teraz jestem ciekawy. No to teraz zobaczmy. No, ale wsteczne będzie to samo. A, a nie wiem. Hmm. Dziwne, dziwne. Hmm. No, nie dało mi to spokoju. Wyjąłem teraz tą skrzynię. Bo sobie myślałem, coś tutaj z tym dociskiem eee, nie pasuje mi. No i faktycznie. Patrzcie. Będzie to widać? Ta łapa. Zapadła normalnie. E, by mógł to regulować, tyle co ja wiem. Ale najpierw to um, ten wyjmę, rozkręcę to i zobaczę, czy to nowe sprzęgło, co ja tam mam z dociskiem, czy to by pasowało. To bym wolał to. Nie o. Hm. O, widać. No, tak jak teraz tu patrzy, w sumie wiele nic nie ma widać. Ale wiadomo jest, że ta jedna łapka, mówmy, mm, że tam by musiał wyregulować, jakby to chciał znowu używać. A same sprzęgło tak wygląda jak nowe. No. To jak tak patrzy.
Biorę ekstra cyfrowy, żeby było lepiej widać. siedem siedem. A jak tu patrzę no, nową. No. Minimalnie więcej, mówmy. No znaczy minimalnie, tyle aż minimalnie nie, ale jest więcej. No ale e, kwestia, mówmy tak, kwestia sprzęgła to nie jestem według, przez ten docisk to musiało być. Mm. Jo. Um, teraz zobaczę, bo z wysokości, o, to oczywiście inaczej, nie? Patrzcie. Tylko mi się wydaje, że tam, gdzie to łożysko oporowe przyjdzie do tego docisku, że to tu, ta odległość, mi się wydaje, że to jest to samo jak tu. A muszę to sobie, może spróbuję to jakoś zmierzyć, ale powinno być to samo chyba. Jo, jak to to by, by było to samo, no to chyba zakładam. To no, no to nowy, nowy docisk i nowe sprzęgło, nie? Wiadomo. No zobaczę. Ciężko to dla mnie zmierzyć jakoś, ale mi się wydaje, że tu ten punkt docisku, że to jest w sumie jak tu tak samo. Tu gdzieś. Czyli gdzieś tu, nie? No, tam. No może minimalnie e, mniej. Hmm. No nie wiem. Ale, no ale przynajmniej spróbuję. Fajnie by było, nie? Nowy docisk. Przynajmniej nowy typ, mówmy tak. <laughs> Zamiast to tu z regulacją. Jo. No, jakoś tu to weszło. Tylko, e, tylko na tych otworach. Tych, tych wzdłużnych. Mm. Tu, żeby ta prowadnica weszła, to też to rozwierciłem, żeby to weszło w ogóle. Um, tu w sumie też jest taka prowadnica, ale jo. Więc jakaś dziwnie. Może to nie jest w sumie to koło dwumasowe, ale po drugiej stronie może przez to są te otwory, żeby to na wszystko pasowało. Nie wiem. Ale to by nie tłumaczyło, czemu ta prowadnica, czemu tu musiałem to rozwiercić, żeby to w ogóle pasowało. Nie wiem. Eee... <laughs> No dobra, spróbuję co tam. Um, sam jestem ciekaw. To zdejmuję. No.
Jo, i dalej można. Oryginał od Łady. Co ja tu mam? Wilka. Wilka z dwadzieścia jeden zero jeden, czy jak oni by to mówili na to. Um, czyli z Żyguli jedynki. Czemu? Um, łapka to jest. Ta tu. Bo przynajmniej tu od Sachsa to łożysko oporowe wejdzie w to. E, bo to tu było... Wam już to pokazałem chyba. Um, czy to tu chyba za wąskie, czy jak to było od Fiata? Znaczy nie wiem, czy to od Fiata jest. Po prostu ta łapa tu już była, nie? No. I to ja bym chciał mieć nowe, wiadomo. Um, ja sobie myślałem, a może z tego, nie? E, D U, F S O. Um, inna łapa taka. Z tymi kolcami. Wtedy wejdzie, wtedy to wejdzie też. O. No. Właśnie wejdzie, nie? Tylko tu jest dziwne, że to tu się... Tu jest w sumie to łożysko, mówmy tak, nie? Jak... O. A to tu jest sztywne. To całe sztywne, tylko to tu się kręci. I mi to się wydaje głupie, jakbym to dał i by... E, o. Tak bym dał i to by się tak kręciło. I, i, i to... E, nie wiem, nie wiem. E, z ciekawości to kupowałem, ale... Ech, tak na to spojrzę, to nie robi sens. No i miałem nadzieję, że to od Łady pasuje, żeby to od Sachsa mógł to włożyć. No i po niemiecku mówiąc Volltreffer, więc strzał w dziesiątkę. Długość łapy, chyba też to samo. Jo, chyba nie będzie problemu z tym. Włożę to i no, elegancio. No chyba. <laughs> To się okaże jeszcze. No dobrze mówiłem. Za wąskie to jest ta łapa. Od, no nie wiem, od Fiata czy co to ma być. Po prostu za wąskie. I nie wejdzie. Długość, no ja to samo, no to musi wejść. Powinno. A, tu jeszcze mogę trochę nasmarować. No. No, dobrze to wygląda. No, będzie dobrze chyba. Ja się przyzwyczaiłem się już trochę do, przy Fiacie, że trzeba kombinować. Tu trochę z tego, trochę z tego, ale... Ach, no to trzeba wpaść. Ciekawe, czy z tym to jeszcze będzie dobrze. Ech, się zobaczę. Z tą linką, nie? Hmm. Dobra, to zobaczmy, co z tego tutaj teraz będzie.
No, nowy rozrusznik z zapasów N R D. Ciekawe, nie? No nieźle. No, skoro jest nowy, wsadzę nowy przy okazji. No, skrzynia siedzi. Już sprawdzałem. Przy pierwszym razu, no, mm, nie wysprzęglało, można mówić. Eee, tak by ta łapa by musiała dalej tu dojść. Więc tą, tą prowizorkę, co tu była, znaczy prowizorka, prowizorkę bym to nie nazwał, um, trochę pozmieniona. To tu bardziej krzywo, bo to było całkiem prosto. To było o tak prosto gdzieś. I tutaj było. A teraz jest bardziej tu i trochę krzywo. I próbowałem i się sprawdza. Działa tak jak powinno, więc wał, wał zamontowałem. Jeszcze u góry ten dekel. O. E, bo jakby tak jeździł, można jeździć, ale to jest głośno. Okropnie głośno. Więc jo, e, to by było to. Teraz jak to jest tak otwarte, to będzie fajnie widać, jak to działa. Chyba widać, nie? No. Może być. Elegancio teraz wchodzą biegi. No, co za... Co za ciul. Normalnie. Nie no, geil. No. No, teraz przed chwilą sobie jeszcze sprawdzałem, czy wsteczny wejdzie. Um, bo na początku to było tak, że jak olej był rozgrzany, to nie, nie wszedł wsteczny. No, no zgasić, walnąć, albo od razu na chama walnąć, no, to zawsze pójdzie.
Na początku to było tylko na rozgrzanym oleju, później to już wcale nie szło, i przez co mnie to już wkurzało i no. No ale teraz wiecie, docisk. Trzeba się e, zająć wtedy w takiej sprawie z dociskiem. Um, dokładnie. Mm. No i linkę może jeszcze tam sprawdzić, nie? Czy to tam wszystko tak działa, jak powinno. Um, jo, teraz, no ja właśnie, teraz spra- sprawdzałem przed chwilą skrzynia też teraz rozgrzana po je, mm, jazdy próbnej. Um, normalnie wejdzie elegancko. No, to jo, to by było w tym filmiku. Może dla kogoś ciekawe, dla większości może nie, ale no wiecie, w razie W. Um, jo, takie można mieć przygody, że niecałe cztery tysiące kilometrów przejechane i już skrzynia dwa razy była wyjęta. <laughs> Kurde. A, no dobra. Ja drugi raz, no. Pierwszy raz e, uszczelnić, no właśnie na przodu, nie? Ten Simmering, a teraz właśnie z tym dociskiem. Jo. Man, to było super auta kiedyś. <laughs> Mam na razie, że na razie będzie spokój z tym. Dobra, jo, to do, to do zobaczenia, jo, i do jo, następnego filmiku.